Przepraszam, jakiego pan szamponu używa do włosów?
Head and Shoulders.
Widzę, że pan ładne włosy ma, to wiem co używać.
Nie widać ich, nie?
228.
228. Jak ma na imię?
Weronika.
A ty?
Łukasz. Jest sygnał?
Jest, ale chyba nie odbiera.
Czekaj, bo ktoś do mnie dzwonił. O, dobra, już mam twój numer.
Dlaczego dzwonię do ciebie?
No tak po prostu wyrywam dziewczyny na mieście, podchodzę do nich, że niby do dziewczyn. Przepraszam! Zrobicie mi zdjęcie? O. Tu od góry tym się robi zdjęcia, się pstryka, o. O, i zrobiło. Mam datę, wszystko.
Uuu, nice! Tak, poza, dobrze, dobrze.
O, elegancko. Fajny sprzęt, co? A wie pani, co to jest?
Nie.
Wideorejestrator.
Co to robi?
Filmuję podczas jazdy. I jak ktoś po prostu źle jeździ, no to na policję dzwonię później i numery rejestracyjne podaję.
Aha, i to robi też zdjęcia?
I 50 zł dostaję za taki ten.
Wow.
No. A pani się spodobało?
Ja nie jeżdżę autem, więc...
A. Ale zawsze może pani pomachać, żeby pani była na YouTubie, tak? Tam jest ukryta kamera. Dobra, super. A wiecie, co to za aparat?
Nie.
To wideorejestrator, do jak jeżdżą samochody źle, no to biorę nagranie, wyłączam i na policję później zanoszę, oni mandaty dostają.
Przydatne.
No i tu ja zdjęcia robię, bo mam Nokia 3310 i tam jeszcze aparatu nie było. No, ogólnie też robię sobie żarty do ukrytej kamery na YouTube i tam jest mój operator. Możecie pomachać, bo świetnie wypadłyście.
Proszę pana, ja mam na rzepy, nie mam na...
A co to jest rzepa? Ci przelali alkohol do kubków, ci już wypili, a tamten pijany już poszedł.
Ale my się tajniaczymy trochę.
Słucham?
My się tajniaczymy trochę z tym.
No wiem, ja też tak robię, tylko że do kubka z McDonalda biorę.
Tak?
No. Bo jestem z mniejszego miasta i tak zdjęcie chciałem pamiątkowe z Lublina. No po prostu się pstryka tym, o, tym guzikiem, co jest aparat. O. Czekaj.
Ale no tak, taka rozwaga
<laughs> O, dobra. A wiesz, co to jest? Wiesz, co to jest?
Nie.
Wideorejestrator. Po prostu <laughs> nie mam w telefonie aparatu, a mam Nokia 3310 i nagrywam, jak ludzie biorą, jeżdżą źle i sobie jak jestem gdzieś w jakimś mieście, to robię tym zdjęcie.
A, tak.
Taki sprzęt kupiłem od firmy Prido. Fajny, nie? No, a wy możecie fajnie pomachać z tyłu do kamery, bo to jest wszystko nagrywane. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Ja ten wideorejestrator dostałem od firmy Prido, którego na co dzień używam. Jest to nawet tryb parkingowy, więc jestem bezpieczny moje auto podczas jazdy i podczas parkowania. Wiadomo, na polskich drogach jest wielu niedzielnych kierowców. Linki do tego wideorejestratora macie na dole. Subskrybujcie kanał i czekajcie na nowe filmy. Do następnego, cześć!
Oni pytają mnie, kiedy ja znowu to nagram. To jedyna opcja, żeby wyrwać się z bagna. Jedyne, co mi zostało teraz, to prawda. I przejebałem wszystko, nim zdążyłeś to zabrać.